Praktyka czyni mistrza. Odkryłem w sobie przeznaczenie, a jest nim bycie pilotem. Chyba do telewizora. Prędzej na Kubie dojdzie do obalenia komunizmu, niż dolecimy do lasa jednak łąka. O, i czy mógłbyś gdzieś tutaj wylądować? Muszę załatwić sprawę, która zadecyduje o losach ludzkości. Lądowanie to moja specjalność. Znajdę tylko dogodne miejsce. Jeżeli lądujesz równie umiejętnie jak latasz, to ja może napiszę testament. Oj, nie wyszło, ale za pierwszym razem, to nawet do nocnika się nie trafia. Czuję już zapach zwycięstwa. Patrz tylko na to. Genialnie. Chyba wezmę u ciebie naukę pilotażu. Ech. Dobra, to może powiesz mi teraz, cóż to za ważna sprawa, którą idziesz załatwić. Muszę siku. O cholera. To oznacza skażenie na większą skalę niż w Czarnobylu. Przez tą minutę helikopter będzie pod twoją opieką. Nie waż się go zniszczyć. Ty już idź lepiej sikać, bo tym razem ci grzyb w pęcherzu wyrośnie, a takiego to ja już nie zjem. A co mi tam? Jakaś prymitywna małpa nie będzie mi mówić, co mam robić. Latałem tym helikopterem na wojnie w Wietnamie, więc na pewno nic mi się nie stanie. Teraz już wiem, co znaczył napis autodestrukcja na czerwonym przycisku. Słuchaj no, orangutanus, nagle zaatakowało mnie stado tyranozaurów latających, amerykańska marynarka wojenna, Koreańczycy wysłali na mnie bombę jądrową, Gustaw zadzwonił i powiedział, że jestem ojcem, zrozumiałem sens życia no, i sam rozumiesz, co dalej się stało. Tak, Zenku. W czasie, w którym ja bym silnika nie zdążył zapalić, ty dałeś radę zupełnie pozbawić nas środka transportu. Musimy iść pieszo. Jak długa droga jeszcze przed nami? Orangutanus. Gdzieś ty się podział? Orangutany mają w zwyczaju żegnać swoich przodków, w tym przypadku nasz helikopter. Musiałem odprawić modły.
O kurcze. A jak nas zaatakuje stado dzikich tygrysów syberyjskich? Jestem pewien, że się ciebie przestraszą. Poza tym, mnie już zaatakował orangutan i chyba nic gorszego być nie może. O, patrz, wróbelek tam leci. Jak można nie rozróżniać wróbli od papugi? Trzeba być tobą. Ty, czy tam przypadkiem nie stoi samochód? Nie, Zenku, on nie stoi. Ktoś go tam po prostu zaparkował. Hura, hura. Jesteśmy uratowani. Oh, yeah, let's go man, come on motherfucker. Nie molestuj już tego auta. Bo co, poskarżysz mamusi? Poskarżę babci, kiedy już ją znajdziemy. Ty nie znasz Kunegundy. Jak się dowie, że ją szukaliśmy w całym stanie ciecz, to tak mnie uściska, że schudnę 10 kilo. Fajnie, ale teraz już jedźmy. Zobaczę, co w radiu słychać.
Jen a pouze práškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou, cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řekl mi u Slivovice, živého či mrtvého, Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl JZD. Jožin z bažin, močálem se blíží, Jožin z bažin, k vesnici se blíží, Jožin z bažin, už si zuby brousí, Jožin z bažin, kouše sa jerdousí, na Jožina z bažin.
Czy mi się wydaje, czy ten policjant za nami biegnie? Lepiej się zatrzymam. On chyba czegoś od nas chce. Dzień dobry, wasza wysokość. Ależ pan świetnie biega i ma pan bardzo ładny strój. W ogóle jest pan świetny. Dziękuję. O dziwo to samo mówiło mi już dzisiaj 10 osób, które zatrzymałem. Do rzeczy. Proszę mi okazać dowód tożsamości. Tak jest, wasza wysokość. Oto on. Ze względu na to, że też wywodzę się z lasu równikowego, puszczę was wolno. Ale uważaj, Zenku. Rzucasz się nieco w oczy.
Gówno prawda, pieprzony psie. Ja się wcale nie rzucam w oczy. Prawda, orangutanus? No tak, Zenku, chyba tak. Jedźmy stąd. Co ty na to, żebym dał do naprawy nasz wóz? Znam tu dobrego mechanika. Świetny pomysł. Nasza bryka się nieco zniekształciła. Łojacie, ale mamy teraz samochód. W dodatku w moim ulubionym kolorze. Patrz na to. Juhu hop siup tralala, będę jeździł jak wyścigówa. Oszczędź mi odruchów wymiotnych, dobra? Uff, późno już, a moje ciało potrzebuje benzyny. Wstąpię do tego baru i zdziebko orzeźwię mój umysł. Matko, czy tego palanta rodzice nie kochają czy jak? Co ty robisz, frajerze? Zostaw już mnie, nie chciałem ci otrzeć karoserii. Zaraz wrócę. Dobry dzień. Poproszę martini z sokiem z kiszonej kapusty, posłodzone miąższem z włosów bizona. Wstrząśnięte, niezmieszane. Hej ho, hej ho tralalala. Kocham cię, orzeł. Jestem orangutanus. Coś ty tam pił? Piłem ja olej, z pierwszego tłoczenia. Pech chciał, że przykleił mi się on do podniebienia. Hip hip, hura, zabiłem gbura juhu hej maleńka osorki nie chciałem. Wow, ale jazda, co nie, orzeł? Ja tam bym wolał, żebyś zwolnił. Sewul co chcesz, ale ja wiem lepiej jazda au au.